A więc siemano, witajcie, z tej strony SerbiX, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, kolejny odcinek z naszej serii Podkarpacki Rolnik. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kultywowaniem ściernisk. Tutaj, jak widzicie, stoi sobie Ursus z przyczepą na belę. Odpalamy, ponieważ byłem sobie sprzedać właśnie belę słomy. Chyba dostałem około pięciu czy tam sześciu tysięcy nawet. Już nie pamiętam dokładnie. Ale coś koło tego było. Także dzisiaj sobie tutaj... Yy... Kurde, chyba że zrobilibyśmy akcję obornik. Dobra, szybka zmiana planów. Yy, jednak zrobimy sobie akcję obornik, bo i tak będę musiał później po ściernisku sobie może jakąś talerzówką wjadę. Yy, I też będzie w porządku. Także dobra, weźmiemy sobie tylko... Musimy sobie zmienić krokodyla. O, dobra. Jak się chyciło, kurde. Dobra, także taka szybka. O. No i na co ja go gaszę, no ja nie wiem. Yy, szybka zmiana planów, to jest najlepsze, co może być. Jak widzicie, zmieniłem sobie troszeczkę overlay. Yy, troszkę dałem sobie go mniejszy. I żeby po prostu było więcej widać tutaj bardziej grę niż wszystko. Aha. Dźwięki się zbagowały i nie było nic prawie słychać. Mam nadzieję, że w ogóle jest mnie słychać, bo nie wiem. Troszkę sobie może dźwięki zgłoszę, ściszę dwadzieścia, żeby też to nie darło mordy tak strasznie. Mówiłem, jak sześćdziesiąt się przygazuje, to masakra jest, to matko. O, boli sześćdziesiąt zaraz, czekaj, tam muszę sobie wypchnąć. Tutaj troszeczkę użyjemy sobie tego. O. Jezus Maria. Tylko teraz takie pytanie ja mam, czy tym będę można ładować gnój? Bo jak nie będzie można ładować, to będzie lipa. Dobra, to troszeczkę po rzepaku przejadę. Kurde, muszę trochę ściszyć, bo tak... No i ta sześćdziesiątka się drze. Ciężko wytrzymać. O tak sobie damy troszeczkę, żeby było słychać. Dobra. Mm. Jak to się rozkłada? Da się to rozłożyć w ogóle ten krokodyl? No to nieźle. Kurde, będę musiał pojechać po łyżkę z, z jakąś zwykłą wziąć. No ja pierdzie. Dobra, także widzimy się za chwileczkę.
A więc dobra, e, przyjechałem sobie do sklepu, kupiłem taką, takie oto widły, o to będzie teraz, będzie robota szła jak należy. Teraz spróbujemy sobie nimi załadować ten obornik. Ogólnie tak, mamy obornika dwanaście ton, więc myślę, że to tak jest dużo. Także po prostu sobie go wywieziemy troszkę na ściernisko. No bo po co mamy tyle tego trzymać, jak to i tak będzie po prostu no leżeć i tyle. A tak to już zawsze jakaś faza będzie nawożenia zrobiona. Wziąłem sobie tą łyżkę osiemset pięćdziesiąt kilo. Także taką troszeczkę większą, żeby to jakoś też ładowanie w miarę szło, bo tutaj była pięć ton wchodzi na ten obornik. Więc około pięciu sześciu łyżek myślę, że będę musiał wrzucić ym, tego obornika. Zobaczymy w ogóle, na ile starczy tutaj tego obornika. Na ile pól w sensie. Bo to też może być ciekawe. Myślę, że jakbyś tak, jakbyśmy tak sobie zrobili z jedno pole, to by było git, a potem byśmy coś może po grube, po, po prostu potalerzowali, może coś byśmy spróbowali. Albo talerzówką, albo kultywatorem po prostu wlecieć tam, gdzie... Bo ja planuję obornik wywieźć na pola, tam gdzie było żyto i jęczmień. Hmm, chyba, z tego co mi się wydaje. Także raczej tam pojedziemy sobie. I to jakoś sobie wyładujemy tam, w tamtych okolicach. Ile tam jest na sześćdziesiątce? Bo jeszcze z łyżka wejdzie. Tak mi się wydaje bynajmniej. Dobra. Krów, jak tam sytuacja? No widzicie, no nie ma T M R-u jeszcze. Póki nie będziemy mieć kiszonki, no to raczej T M R-u nie będziemy mieć. Ale kiszonkę to... Chociaż kiszonkę mamy w sumie, tylko nie mam paszowozu teraz. Także będziemy musieli kupić jakiś paszowóz. Jakiś tam ośmiotonowy, może coś się znajdzie, coś znajdę na jakimś O L X-ie, czy tam Allegro. <laughs> Kurierem wyślą mi w częściach, kurde, rozrzutnik, tak? Znaczy ten paszowóz. No dawaj, dawaj. Dobra, to sobie postawię Ursusa, żeby se ten stał. Nie to. Yy. Oj. Nie wiem, czy jest wgrany tutaj yy, mod na dawkowanie.
Także no zobaczymy, jak to będzie uciekało. No bo jak będzie za dużo, no to po prostu zrobimy jedno pole i, i będziemy mieli koniec, tak? A jak... Chociaż obornik, tak mi się wydaje, no, no w sumie sam nie wiem. No jak widzicie, owiec dalej nie, uros-, nie urośnie, nie rośnie, jest wcześna jesień. E, jeszcze zobaczymy, może on akurat jakoś urośnie yy, w późniejszym czasie. No ale zobaczymy. Yy, ogólnie też jakbyście słyszeli na przykład, nie wiem jakimś, jakim cudem, ale jakbyście słyszeli szum komputera, no to sorry, ale no ten mikrofon naprawdę łapie każdy dźwięk, jaki tylko usłyszy. Także no sorry, ale myślę, że nie powinno być słychać, bo właśnie są te dźwięki z farminga i myślę, że akurat to tak się jakoś to będzie w, będzie jakoś to się po prostu te dźwięki z farminga będą zagłuszać ten szum y, laptopa. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Będzie przypał, jak tak nie będzie. Czekajcie, sobie zrobimy taką fotkę. Oczywiście krzoki. Dobra, cyk, teraz szybko, bo to się skończy tutaj obornik i co będzie? A my to jeszcze mamy takie pole. No zobaczymy, jak damy radę, to zrobimy. Mm, ogólnie też mam tysiąc litrów mleka jak na razie, no ale to wiecie, mam tylko pięć krów na razie, z czego dwie będą się cieli za pół roku, tak mniej więcej. Także jak najbardziej fajnie. Mm. Możecie też sobie napisać w komentarzu, jak wam się podoba jakość tego mikrofonu, bo moim zdaniem no jest troszkę różnicy między tym mikrofonem a tamtym. No to jest jednak troszkę różnicy w dźwięku. Więc sobie możecie napisać również, jak wam się to podoba. Czy lepiej jest ten mikrofon, czy tamten lepszy <laughs> jednak był. Mi się wydaje, że ten lepszy, no ale to wiecie, już zostawiam to wam. Chcę też poznać właśnie wasze zdanie na ten temat. No kurde mać. Czekajcie, muszę zobaczyć, czy to nawozi. Aha, tam miał być wapno, tak? O, żeż mordę. Dobra, coś tam nawozi. No to wapno rzucimy sobie w następnym sezonie. <laughs> Jak będzie ten... Będziemy mieli wapno, no to się rzucimy, tak? Ale to jak patrzcie, jak ta sześćdziesiąta wygląda ładnie z tym rozrzutnikiem. No, koza, kozak zestaw, tak że tak powiem. Tutaj zrobimy sobie jedno pole. Tutaj jak widzicie, no troszkę mam pól do orki, więc na zimę będziemy sobie orać. Chyba że teraz bym zaczął orać, a nie zamiast talerzówką to bym sobie wleciał orkę, bo i tak to muszę zaorać. To jest kurde myśl. Tylko czy tutaj wapno będzie trzeba rzucić, czy nie?
A, tu trzeba będzie wapno rzucić. Hmm. Może zrobimy jeszcze tak, że zdążymy wyrzucić wapno. Tylko pasowało je kupić najpierw. A czy ja mam wapno? Yy... Coś tam by się znalazło. Yy... O matko bosko, gdzie ja wjechałem? Dajesz, dajesz. Dobra, yy, no to ja kupię sobie jeden big bag z wapnem. O. Pyk. Albo dobra, kupię sobie dwa, bo to... Albo i trzy. Cztery. Dobra, pięć kupię. Bo i tak będę musiał, bo i tak to jest pół tony. A nie mam tutaj wgranego chyba tego modu na dawkowanie, więc będzie dosyć szybko uciekało. I teraz zobaczymy, czy obrobię to na jednym rozrzutniku. Gdzieś wydaje mi się, że powinienem dać radę, bo to zostało z jeden przejazd, więc jakoś tam nie za dużo. Tutaj sobie jeszcze objadę. Siu. Dobra, dawaj, dawaj. sześćdziesiąt. Więc elegancko będziemy mieć sobie przynajmniej jedną dawkę nawozu zrobioną. Yy, I będzie sztosik. No jak tam leci, to leci, to leci, no. Zostało sześćset kilo. Dobra, jest git. Tutaj jeszcze trzeba polecieć chyba od środka. Tędy sobie poleciłem, to chyba nie było dane na obornika, ale raczej starczy, bo zostało czterysta kilo, to jest już na końcówka jest, więc elegancko. Tutaj sobie to wysypiemy już. Niech się to do końca wysypie. Albo dobra, już tam ciul, wyczyszczę to później. Yy, więc tak, teraz hmm. Kurczę, tak za bardzo nie mam czasu teraz, żeby się bawić przywożeniem. Z przywożeniem tego. Tych bugów po prostu na turze, czy tam na czymś. Więc chyba po prostu zrobimy tak, że wezmę sobie ten mm, Ursusa sześćdziesiąt i po prostu pojadę sobie z rozsiewaczem tam. Bo jakbym miał czas, to bym pojechał, ale za bardzo czasu nie mam właśnie i w tym rzecz jest, że sobie pojadę yy, z rozsiewaczem i załaduję yy, na R i tyle.
Dobra, tu rozrzutnik trzeba gdzieś postawić, to troszkę po rzepaku pojadę, ale to tam nie szkodzi, bo to dopiero kiełkuje, to jeszcze się nie stanie. Tu sobie damy rozrzutnik, a takim troszkę skosie, ale nie szkodzi. W razie się w żadnym wypadku. Dobra, teraz tak, muszę znaleźć, gdzie tutaj stoi rozsiewacz, ale chyba mi się coś tak wydaje, że, że chyba wiem, gdzie on stoi. Pług się wyrąbał. Tutaj jest, dobra, jest rozsiewacz nasz kochany, piękny, elegancki. Teraz trzeba cofnąć. Pyk, aha, on jest napełniony czymś. Nawóz. Dobra, trzeba opróżnić. Antka. I teraz trzeba się tylko modlić, żeby miał on funkcję wapna. Bo jak nie będzie miał funkcji wapna, to będzie troszkę słabo, ale on powinien mieć właśnie, właśnie funkcję wapna, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, ma funkcję wapna, więc akurat prawie cały Big Bag na niego wejdzie, bo Big Bag ma tam pięćset litrów, a on ma pojemność sześćset, sześćset litrów, więc akurat w sam raz yy, powinien się zmieścić. Mamy trochę tych pól do nawapnienia, bo prawie wszystkie pola, które mam, wyłącznie chyba z łąką. Nie, łąka jednak nie. No ale i tak jest trochę pól do zrobienia. Więc ja to sobie walnę jedno pole, bo mam już czternaście minut. Mm, a też nie chcę tutaj za długo robić, bo też czasu nie mam za bardzo. Więc sobie zrobimy tutaj jedno pole. To i tak pewnie szybko pójdzie, bo to ma dosyć dużo, duży rozrzut. Bo tam dwanaście metrów, czy tam nawet osiemnaście, nie wiem do końca. Teraz patrzcie. Aha, co jest? Aha. Trzeba aż tak podjechać. O, panie. Do fulla. Kurde, jeszcze nie do fulla. cztery procent jeszcze. O, elegancko. <laughs> Dobra, także teraz rura na pole. Jedziemy jak najszybciej. Dobra, czekajcie. Ym. Tutaj zobaczymy sobie, jak odcinek tutaj wyszedł. No. Po prostu YouTube jest tak kochany, że ja pierdzielę. Tak ostatnio tutaj nie za bardzo mnie lubi chyba YouTube. I tak średnio mnie tutaj promuje. Także jeśli nie zostawiłeś jeszcze łapki, to zostaw oczywiście łapeczkę w górę, bo to naprawdę jest, no, ważne jest dla mnie, bo teraz mało troszkę osób zostawia. Także jeśli oglądasz filmik, to nie bądź fajka, zostaw lajka i będzie gitarka. Takie podsumowanie moje.
Dobra. I teraz, proszę Państwa, cyk, myk, fuch. O Boże, jaki to ma rozrzut wielki. To na dwa razy mamy to pole zrobione i jest. I gitara siema. Albo i nie, bo tu tak ucieka, że matko bosko, ty. No patrz, już kurde. Ja pierdzielę, dobra. Już ciul, ja to sobie po odcinku zrobię potem, jak będę miał dziś czas, to sobie to ogarnę. Bo teraz mówię, za bardzo czasu nie mam, tak na szybko to nagrywam, więc... O, ptak leciał chyba. Czy tam jakaś... Czy coś tam leciało, nie wiem. Bo jeszcze tutaj sobie zrobimy taką fotę. Albo dobra, już ciul. Ym, także co, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę, koniecznie zostawcie subskrypcję. Yy, i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, siemano.